Stary Testament. Scenariusz. Muzyka. Współpraca. Reżyseria. Przymierze na Synaju.
After the Israelites had crossed the Red Sea, they marched toward the Shur Desert.
Izraelici po przejściu przez Morze Czerwone poszli w stronę pustyni Szur.
For 3 days and 3 nights, however, they could find no water to drink.
Jednak przez 3 dni i 3 noce nie znaleźli wody do picia.
Eventually, when they reached Marah, they found water, but it was bitter and unfit for drinking.
W końcu znaleźli wodę, gdy dotarli do Mary. Woda ta była jednak gorzka i niezdatna do picia.
The discontented people grew unhappy with Moses.
Niezadowoleni ludzie zwrócili się przeciw Mojżeszowi.
What will we drink? We don't have water.
Cóż będziemy pili? Nie mamy wody. To wina Mojżesza, że woda jest gorzka i nie można jej pić.
Lord, give me a sign, just a sign.
Panie, daj mi swój znak, jakiś znak.
We don't have any water left.
Nie mamy już w ogóle wody. Mojżeszu, Mojżeszu, jam jest twoim panem. Ze mną nie masz się czego obawiać. Moi ludzie gotowi mnie ukamienować, jeśli nie znajdę dla nich wody, mój panie.
My people will stone me if I don't find water to quench their thirst, my Lord.
Powiem ci więc, co masz robić.
I will obey you, my Lord, my God.
Usłucham cię, mój panie, Boże mój. Daję ci więc drewnianą laskę, którą ciśniesz na skałę i do wody, a woda stanie się słodka.
I'm your servant, my Lord.
Jestem twym sługą, panie.
Moses went back to the Hebrews with the staff God had given him to make fresh water.
Wrócił więc Mojżesz do Hebrajczyków, niosąc laskę, którą podarował mu Pan, aby przemienił wodę gorzką w słodką.
The Hebrew people were waiting for him at the camp, and they grumbled against him.
Hebrajczycy czekali na niego w obozie, szemrając przeciw niemu. Dlaczego przywiodłeś nas tu na śmierć? Magik, śmierć Mojżeszowi.
Now he'll perform more sorcery.
Teraz znowu zrobi jakieś czary.
But Moses trusted God's words, so he passed among them and went towards a mountain.
Jednak Mojżesz ufał słowom Boga, przeszedł więc pomiędzy nimi i ruszył w kierunku góry.
Immediately Caleb and Joshua ran to his side to protect him.
Natychmiast przyłączyli się do niego Kaleb i Jozue, by go chronić.
Moses climbed the mountain, where he found a multitude of Hebrews waiting for him.
Mojżesz wszedł na górę, gdzie napotkał całe rzesze czekających na niego Hebrajczyków.
He looked at them, and then he thrust the Lord's staff into a rock.
Spojrzał na nich, po czym wbił laskę Pana w skałę. Ze szczeliny natychmiast trysnęło źródło słodkiej wody.
Immediately, a spring of fresh water poured out of the cleft. At first, the astonished Hebrews could not believe it.
Z początku zdumieni Hebrajczycy nie mogli uwierzyć, że nareszcie mają wodę do picia.
They had water to drink, finally. The rush of water became a brook, and then a lake, where everybody, adults and children alike, could refresh themselves and drink.
Źródło szybko utworzyło strumień, a potem jezioro, w którym każdy, dorosły i dziecko, mógł napić się i odświeżyć, tak samo jak zwierzęta i ptaki.
And so could the animals and birds. Moses looked up to heaven and thanked the Lord for the gift of water.
Mojżesz spojrzał ku niebu i dziękował Panu za dar wody.
The Hebrews gathered next to the stone where Moses stood and thanked him.
Hebrajczycy zebrali się przy skale obok Mojżesza i składali mu dzięki.
Moses looked at them and he said,
Mojżesz spojrzał na nich i rzekł:
Today the Lord wanted to give us a great gift, and we will bless his name forever.
Dziś Pan zesłał nam wspaniały dar wody, więc po wsze czasy będziemy sławić Jego imię.
From now on, this place will be called Massah and Meribah to honor the Lord.
Od dziś niech to miejsce zwie się Massa i Meriba ku chwale Pana.
Did you see that, Amiel? And you didn't want to trust Moses.
Widziałeś, Amielu? A ty nie chciałeś zaufać Mojżeszowi.
Maybe he already knew that water would pour from out of that rock.
Może wiedział, że woda wytryśnie z tej skały, może wcześniej poznał tę ziemię.
Maybe Moses already knew these lands.
Why do you still resist Jehovah?
Dlaczego wciąż opierasz się Jahwe?
Don't you understand that he is the one guiding Moses' steps?
Czy nie rozumiesz, że to On kieruje krokami Mojżesza?
Jehovah protects us because we are his people.
Jahwe chroni nas, ponieważ jesteśmy Jego narodem, jesteśmy ludem Bożym, nie zapominaj o tym.
We are Jehovah's people, and you should never forget it. Always remember that.
Zawsze o tym pamiętaj.
The people are tired. The supplies are almost depleted.
Ludzie są już zmęczeni, zapasy prawie się wyczerpały.
We'll make it. We'll make it.
Uda nam się, uda nam się, zobaczysz.
You'll see. Oh?
I'm tired. Tell me, where would you like to be right now, Sethos?
Jestem wykończony. Powiedz, Seturze, gdzie chciałbyś teraz być?
I'd like to be in Arieb's cabin.
What I wouldn't give for a sip of his wine.
Chciałbym być w gospodzie Ariaba. Wiele bym oddał za łyk jego wina.
How many days till we reach the promised land?
Ile jeszcze dni będziemy wędrować do ziemi obiecanej?
We still don't know, but if we resign ourselves to the Lord, he'll guide our footsteps.
Nadal nie wiemy, jednak jeśli zawierzymy Panu, On nas poprowadzi, On pokieruje naszymi krokami.
If we don't, we'll be lost in the wilderness.
W przeciwnym razie zagubimy się na pustyni.
We must have faith.
Musimy wierzyć.
Lord, if we don't get to the promised land soon, our children will starve.
Panie, jeśli niedługo nie dotrzemy do ziemi obiecanej, nasze dzieci czeka głód.
Why do you call me Lord?
Dlaczego nazywasz mnie Panem?
Don't you know Jehovah is the only Lord?
Czy nie wiesz, że jedynym Panem jest Jahwe?
Yes, we know. But in Egypt we had everything.
Tak, wiemy, jednak w Egipcie mieliśmy wszystko.
Meat, fish, bread.
Mięso, ryby, chleb, a na tej pustyni umieramy z głodu.
While in this wilderness we're starving to death.
Już lepiej by było dla nas, gdybyśmy z woli Pana umarli w Egipcie.
It would have been better for us to die in Egypt by the hand of the Lord.
He's right.
Ma rację, prawda?
It's true. That's absolutely true.
Święta prawda.
It's true.
Ah.
You don't know what you're saying.
Nie wiecie, co mówicie.
You're tired and exhausted because of the journey, and hunger has blinded you.
Jesteście zmęczeni i wyczerpani, zaślepia was głód. Czyż nie pamiętacie, co Jahwe, wszechmocny, niewidzialny Bóg nieba i ziemi dla was uczynił?
Don't you remember what Jehovah, the mighty invisible Lord of heaven and earth, did for you? If you put your faith in him, he will help you and you will live.
Jeśli mu zawierzycie, on pomoże wam i będziecie żyć.
After their departure from Mara, Moses and the Hebrews' caravan arrived at the desert of Sin and camped there.
Po wyjściu z Mary Mojżesz wraz z hebrajską karawaną przybyli na pustynię Sin i tam obozowali.
Take.
Proszę.
Take.
Proszę.
We've nothing left for tomorrow.
Na jutro nie mamy już nic.
Our fate lies in the hands of God.
Nasz los jest w rękach Boga.
Let's go to sleep now.
Teraz ułóżmy się do snu.
And the Hebrews fell asleep.
I tak Hebrajczycy posnęli.
But during the night, somebody looked after their needs, and in the morning, the Hebrews had a pleasant surprise.
Lecz nocą ktoś zadbał o ich potrzeby i rankiem czekała ich miła niespodzianka. O!
What happened?
Co się stało?
Oh.
It's very sweet.
Jest cudownie słodka.
The children of Israel gathered plenty of the unusual food, happy to have something to eat finally.
Potomkowie Izraela zebrali mnóstwo tej niezwykłej strawy, szczęśliwi, że nareszcie mają co jeść.
Take.
Proszę.
This is a gift from Jehovah.
Oto dar od Jahwe.
This food he provided us with for the journey is very nourishing.
Zesłał nam bardzo pożywną strawę. Zbierzcie jej wystarczająco dużo dla każdego z was.
Gather enough of it for each one of you.
Niech nikt nie zostawi niczego na jutro.
Nobody must leave anything for tomorrow. This is the Lord's command.
Taki jest rozkaz Boga.
Because he'll send more of it every day for as long as we need it.
Bo On będzie zsyłał ją co dzień, jak długo będziemy jej potrzebować.
The entire community of Israelites left the desert again according to the orders of the Lord.
Cały lud Izraelitów wyszedł z pustyni zgodnie z rozkazami Pana, jednak ktoś śledził ich kroki.
However, somebody was spying on their movements. Huh? Let's go!
Ruszajmy.
From which nation do they come?
Z jakiego pochodzą oni narodu? Nie wiemy, ale są ich nieprzebrane tysiące, jest ich tak wielu.
They came from the desert.
Przyszli z pustyni, ale za pustynią mieszkają jedynie ludzie Faraona.
But behind the desert, there are only the Pharaohs.
The people we saw are not Egyptians.
Ludzie, których widzieliśmy, to nie Egipcjanie. W każdym razie wtargnęli na nasze ziemię. Co mamy z nimi uczynić, Amaleku?
We will do what we have always done. We will attack them.
Zrobimy to, co zawsze z takimi robimy.
There's no place for two peoples in this land.
Zaatakujemy ich. Na tej ziemi nie ma miejsca dla dwóch ludów.
We'll chase them out. Let's go.
Przepędzimy ich, ruszajmy.
Caleb, look at those fires. Let's go and have a look.
Kalebie, spójrz na te ogniska. Chodźmy przyjrzeć się im bliżej.
There are many. Let's get out of here.
Yes, let's go and tell Moses straight away.
Jest ich bardzo wielu. Odejdźmy stąd. Natychmiast powiedzmy o nich Mojżeszowi.
Pojmaliśmy ich o świcie. To wędrowcy pracujący dla Amaleka. Ich wojska są niedaleko.
And where are they at this moment?
Gdzie dokładnie teraz są? W dolinie i już się na nas szykują.
How many are there, Joshua?
Jak wielu ich jest, Jozue? Wiele tysięcy. Do tego są dobrze uzbrojeni.
It doesn't matter because Jehovah will fight with us.
To nie ma znaczenia, bo po naszej stronie będzie walczył Jahwe.
Choose from among the Israelis the best men you want to take with you.
Wybierz spośród Izraelitów najlepszych ludzi i zabierz ich ze sobą.
Tomorrow we'll give battle to Amalek. I'll stand on that hill with the staff of Jehovah in my hand.
Jutro stoczymy walkę z Amalekitami. Ja będę stał na tym wzgórzu, trzymając laskę podarowaną mi przez Jahwe, a starsi niech się ukryją.
And you elders take shelter.
Do ataku! Słońce świeci im prosto w oczy. Atakujmy więc. Przygotować się!
Moses stood with Aaron and Hur and watched the battle from a tall rock.
Mojżesz, Aaron i Hur obserwowali walkę, stojąc na wysokiej górze.
Amalek hurled himself like a fury upon the Hebrews.
Amalekici z furią rzucili się na Hebrajczyków. Mojżesz uniósł swą laskę ku niebu, by prosić Wszechmogącego o interwencję.
Moses lifted the staff towards heaven to ask the intervention of the Almighty. Moses' arms were tired, and he could now barely lift the staff.
Ręce Mojżesza zdrętwiały tak, że z trudem trzymał uniesioną laskę.
The Hebrews were not equipped to fight such a battle and looked doomed.
Hebrajczycy nie byli dobrze uzbrojeni do takiej walki, więc ich los wydawał się przesądzony.
It was as if the staff had turned to stone, and Moses lowered his arms.
Laska w rękach Mojżesza stała się ciężka niczym kamień, więc ten opuścił ręce.
The Hebrew people were losing the battle, and things looked very desperate.
Hebrajczycy zaczęli przegrywać bitwę i znaleźli się w rozpaczliwym położeniu.
When
Wtem... Co teraz? Zobaczymy.
Aaron and Hur, worried about the battle, approached Moses and looked at him.
Aaron i Hur, zmartwieni przebiegiem bitwy, podeszli do Mojżesza i spojrzeli na niego.
Moses looked up at them, and his face showed suffering.
Na twarzy Mojżesza malowało się cierpienie.
Then the two prophets lifted Moses' arms and held them up so that he could keep the staff of the Lord high.
Wtedy obaj prorocy unieśli ręce Mojżesza i podparli je, aby ten mógł trzymać wysoko laskę od Pana. Szala zwycięstwa natychmiast przechyliła się na stronę dzielnie walczących Hebrajczyków.
Immediately, the battle turned, and the Hebrews fought back bravely. But Moses' exhaustion increased ever more.
Jednak zmęczenie Mojżesza wciąż rosło, więc Aaron pomyślał, że powinien on usiąść na kamieniu.
Aaron thought he should sit on a stone.
The battle raged on as both sides fought to gain the upper hand.
Walka jednak wciąż wrzała, gdyż obie strony pragnęły wyjść z niej zwycięsko. W końcu jednak wojska Amaleka zostały pokonane.
Eventually, however, Amalek fell.
Who are you to beat me?
Kim jesteście, wy, którzy mnie pokonaliście?
What's your name? What's your people called?
Jak się zwiesz?
I am Joshua, and my people are the people of Jehovah the Almighty.
Jak zwie się twój lud? Ja jestem Jozue, a moi ludzie to lud Boży wybrany przez Wszechmogącego Jahwe.
Today he fought for us and for all Hebrews. He is our guide.
Walczył on dziś wraz z nami i wraz z wszystkimi Hebrajczykami. On jest naszym Bogiem. Zwycięstwo! Wygraliśmy!
To mark the victorious battle, Moses built an altar and proclaimed,
Na pamiątkę tej zwycięskiej bitwy Mojżesz wzniósł ołtarz i rzekł: Oto dar dla Pana, który jest moim sztandarem.
This is for the Lord, who is my flag.
Jethro, Moses' father-in-law, heard what God had done to help Moses and the Hebrew people, and he thought he would set out to join.
Teść Mojżesza, Jetro, usłyszał opowiadanie o tym wszystkim, co Bóg uczynił dla Mojżesza i dla Izraela, jego ludu, i postanowił wyruszyć w drogę, aby do niego dołączyć.
Why do you want me to know my father?
Dlaczego chcesz, matko, żebym poznał mojego ojca?
Is it really necessary, Mother?
He's your father, and it's good for you to know him.
Czy to naprawdę konieczne? To twój ojciec, powinieneś go znać.
Mother, is he rich? Does he have a lot of livestock?
Matko, a czy on jest bogaty?
The journey Jethro had set out on was a long one.
Czy ma duże stado? Podróż, w którą wyruszył Jetro, była długa. Zabrał on ze sobą żonę Mojżesza i jego dwóch synów, teraz już dorosłych.
Along with him he took Moses' wife and his two sons, who were grown up by now.
Na imię mieli Gerszom i Eliezer.
Their names were Gershom and Eliezer, and they had not seen their father Moses for a long time.
I już od bardzo dawna nie widzieli swego ojca, Mojżesza.
Moses and the Hebrews had stopped at the Mount of God and were camping there.
Mojżesz wraz z Hebrajczykami zatrzymali się u stóp Bożej Góry i tam rozbili obóz.
Talk.
Mów.
Moses, his goat didn't see my pit and fell into it and died.
Mojżeszu, jego koza przypadkiem wpadła do mojego dołu i zabiła się.
You should have covered the hole you were digging.
Powinieneś był przykryć dół, który wykopałeś.
Because the goat was not one of yours, you have to make it up to this man by giving him one of your goats in exchange.
Skoro więc koza nie była twoja, musisz wynagrodzić stratę temu człowiekowi, dając mu jedną z kóz ze swojego stada.
I'm listening.
Słucham was.
Moses, your father-in-law and your wife are here.
Mojżeszu, przyszli tu twój teść i twoja żona.
Hey!
Moses!
Mojżeszu, zabrałem ze sobą twoją żonę i dzieci.
Look, I took with me your wife and your children.
Moses, my lord.
Mojżeszu, mój panie.
Look, these are your two sons.
Spójrz, oto twoi dwaj synowie.
Ah.
Ach!
This woman trusted me with her silverware, but when I went to the well to get some water, someone went into my tent and stole them.
Ta kobieta powierzyła mi swoje srebra, ale kiedy poszłam do studni po wodę, ktoś wszedł do mego namiotu i wykradł je.
Woman, do you think she's telling the truth?
Kobieto, czy sądzisz, że ona mówi prawdę?
No.
Nie.
You won't have to pay because you're not responsible for what happened, but you will come close to God to swear that you told the truth.
Nie będziesz musiała płacić, gdyż nie odpowiadasz za to, co się stało, jednak staniesz przed obliczem Boga, by przysiąc, że to, co mówisz, jest prawdą.
It's your turn to speak.
Teraz wasza kolej.
Moses continued like this all day long until late in the evening in his judge's role, trying to smooth out petty disputes amongst the Hebrew people.
Mojżesz czynił tak przez cały dzień, aż do późnego wieczora, będąc sędzią, próbując łagodzić spory pośród ludu Izraela.
Setting fire to a thorn bush, this woman burnt part of my tent.
Ta kobieta, rozpalając ogień z ciernistego krzewu, spaliła mi kawał namiotu.
It was the wind.
To wina wiatru.
You, woman, will repay this man by helping him to mend his tent.
Kobieto, wynagrodzisz temu człowiekowi, pomagając mu naprawić namiot.
You are commander. Why do you do all that?
Jesteś dla nich sędzią. Dlaczego sam się tym wszystkim zajmujesz?
I don't know what else I should do, Jethro.
Nie wiem, cóż innego miałbym czynić.
Ah, choose among the different Egyptians men who fear God.
Wyszukaj spośród całego ludu dzielnych, bojących się Boga mężów.
They will judge in every small matter.
Będą oni sądzić w sprawach mniejszej wagi.
When it's an important issue, they will submit it to you, so you'll be free.
Ważniejsze sprawy będą tobie przedkładać.
You're right, I'll do so.
Odciążysz się w ten sposób.
If the men are righteous and afraid of God, Jehovah will speak through their mouths.
Masz rację, tak zrobię. Jeśli ci mężowie są prawi i bogobojni, przez ich usta będzie przemawiał Bóg.
This is for you.
Proszę.
And what are you going to do now?
Co zamierzasz dalej czynić?
I will go back to my flock.
Powrócę do mego stada.
I'm destined to be in silence and together with my flock.
Moim przeznaczeniem jest milczenie i opieka nad stadem. Każdy z nas musi kroczyć drogą, jaką Bóg, nasz Pan, wybrał dla niego.
Each of us must walk on the path which the Lord our God has chosen for him.
Taka wola Boża.
It's God's will.
Now I know what I've always been looking for.
Teraz już wiem, czego zawsze szukałem.
Let me tell you, Moses, when I return among my flocks in the land of Midian, I will worship your God too.
Posłuchaj, Mojżeszu, kiedy wrócę do mego stada, do ziemi Midian, także będę czcił twojego Boga.
The God of Abraham, Isaac, and Jacob, the omnipotent Almighty, our Lord.
Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba, Boga Wszechmogącego, naszego Pana.
After spending several days together, Moses' father-in-law, Moses' wife Sephora, and his two sons left to return to their native land, while Moses and the children of Israel continued their long trek to the Promised Land.
Spędziwszy kilka dni razem, teść Mojżesza, jego żona Sefora i jego synowie ruszyli w powrotną drogę do swojej ziemi ojczystej. A Mojżesz i wszyscy potomkowie Izraela dalej wędrowali długą drogą do ziemi obiecanej.
They passed mountains, rivers, and crossed flat lands until they arrived at the Sinai Desert, where they pitched camp next to a holy mount.
Pokonywali góry, rzeki i równiny, aż dotarli do pustyni Synaj, gdzie u stóp świętej góry rozbili obóz.
Moses started to climb the holy mount to reach its peak, because he wanted to speak with God and he wanted to be alone while speaking with him.
Mojżesz zaczął wspinać się na świętą górę, by dotrzeć na jej szczyt. Chciał bowiem rozmawiać z Bogiem i chciał być przy tym sam.
When he reached the peak, Moses called out,
Kiedy dotarł na szczyt, zawołał do Boga: Panie, Panie, oto jestem.
Lord, Lord, here I am!
Mojżeszu, Mojżeszu, tak powiedz domowi Jakuba i to oznajmisz Izraelitom.
Moses, speak like this to the house of Jacob and tell this to the children of Israel.
Wyście widzieli, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie.
You saw what I have done to the Egyptians and how I have borne you on eagle's wings and brought you to myself.
Teraz, jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego i strzec mojego przymierza, będziecie szczególną
And now if you really obey to my voice and keep my covenant,
Then shall you be my own special treasure out of all the peoples, for all the earth is mine.
moją własnością pośród wszystkich narodów, gdyż do mnie należy cała ziemia.
Do you want to do what the Lord said?
Czy chcecie uczynić, co nakazał Pan? Uczynimy, jak nakazał Pan. Jahwe rzekł, idź do ludu i każ im się przygotować na święto dziś i jutro.
Jehovah said, go to the people, sanctify them, and let them wash their clothes. Let them be ready for the third day, because the Lord will descend on Mount Sinai.
Niechaj wypiorą swoje szaty i niech będą gotowi na trzeci dzień, bo zstąpi Pan na oczach całego ludu na górę Synaj.
Do not climb this mount or touch its flanks.
Strzeżcie się wstępować na górę i dotykać jej podnóża, gdyż kto by się dotknął góry, będzie ukarany śmiercią.
Whoever does so will be put to death. I'll come in a cloud.
3 days went by, and in the morning,
Oto ja przyjdę do was w gęstym obłoku. Minęły 3 dni, a rankiem.
Speak to us, Lord.
Przemów do nas, Panie, oto jestem, twój sługa jest gotów, by cię wysłuchać.
Here I am. Your servant is listening to you.
suddenly, a huge cloud appeared above the mount, and trumpet calls filled the air.
Nagle nad górą pojawił się wielki obłok i rozległ się dźwięk trąby. Cały lud drżał ze strachu, bo głos trąby się przeciągał i stawał się coraz donośniejszy.
The people were afraid as the trumpets grew louder and the Lord spoke to Moses.
Wtedy Bóg przemówił do Mojżesza.
Speak to us, Lord.
Przemów do nas, Panie, twój sługa cię słucha.
Here I am. Your servant is listening to you.
Słuchaj, Mojżeszu, jam jest Pan, Bóg twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli.
Moses, listen to me. I am the Lord your God who led you out of the land of Egypt. You won't sculpt or paint any image of things that are up there in heaven, down here on earth, in the waters or under the earth.
Nie będziesz czynił żadnej rzeźby ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią.
And never prostrate yourselves before them and don't serve them, because I, the Lord, will punish the sons for their fathers' iniquity until the seventh generation.
Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ jam, Pan, twój Bóg, który karze występek ojców na synach do 7.
Descend Mount Sinai and be solemn warning to the people not to rush to look at the Lord.
pokolenia. Zejdź z góry Synaj i przekaż moje ostrzeżenie ludowi, aby nie próbowali spojrzeć na Boga, inaczej wielu z nich umrze, a kapłan, który zechce się zbliżyć do Boga, musi najpierw oczyścić swą duszę.
Otherwise many of them will die. Also the priests who want to get close to the Lord must sanctify themselves before, so that the Lord doesn't hurl himself upon them.
A teraz idź, zejdź z góry Synaj i przyjdź tu z Aaronem, lecz pamiętaj powiedzieć kapłanom swego ludu, by nigdy nie próbowali zbliżyć się do mnie, waszego Pana, abym ich nie poraził.
Now go, descend Mount Sinai. Later you'll come up with Aaron again. But remember to say to the priests and the people that they must never rush to me, your Lord, so that he doesn't fling on them.
Mojżeszu, przekaż ludowi, co powiedziałem.
Moses, you'll tell the people what I said.
Then Moses went back to the camp where the people were waiting for him.
Wtedy Mojżesz powrócił do obozowiska, gdzie czekał na niego lud.
When he appeared through the fog, his mood was clear.
Kiedy wynurzył się z mgły, jego nastrój był oczywisty.
He was troubled because the Lord wanted him to communicate the covenant to the people.
Był zafrasowany, bo Bóg chciał, aby ogłosił ludowi treść przymierza.
I want to write down everything the Lord told me.
Chcę spisać wszystko, co powiedział mi Bóg, a potem pójdziemy na górę razem.
Then we'll go to the mountain together.
That very evening, Moses wrote down the words spoken by Jehovah, and after his work was done, he fell asleep.
W ten sam wieczór Mojżesz zapisał każde słowo wypowiedziane przez Jahwe. A kiedy skończył, zapadł w sen.
He rose early in the morning, and with the help of his people, he built a huge altar at the foot of the mountain, and also 12 rods, one for each tribe of Israel.
Wstał wcześnie rano i z pomocą swych ludzi wybudował wielki ołtarz u stóp góry i postawił 12 stel, stosownie do liczby 12 pokoleń Izraela.
Then he offered to the Lord all the sacrifices that the people had made.
Potem złożył przed Panem ofiarę całopalną przygotowaną przez lud.
And he spoke the words of the Lord to the people gathered around him.
Wtedy wziął Słowo Boże i czytał je głośno ludowi.
Those are the words that the Lord told me to tell you when I was on Mount Sinai, and that I wrote on this scroll for you.
Oto są słowa, jakie Pan kazał mi powiedzieć wam, kiedy byłem na górze Synaj. Spisałem je dla was na tym zwoju.
We will do what Jehovah commands, and we will respect it, this scroll and Jehovah's words that it contains.
Wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni Pismu i Słowu Bożemu, które zawiera.
All the Hebrews shall respect it forever, in the name of the Lord of Abraham, Isaac, and Jacob.
Wszyscy Izraelici mają go przestrzegać na wieki w imię Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba.
Then he took the blood of the sacrifices.
Potem wziął krew ofiarną.
This is the blood of the covenant that Jehovah made with you, and you must all swear with one voice.
Oto krew przymierza, które Pan zawarł z wami na podstawie wszystkich tych słów.
We'll do all that Jehovah commanded.
Musicie teraz przysiąc jednym głosem.
Blessed be his holy name.
Będziemy czynić tak, jak nam nakazał Pan. Niech pochwalone będzie święte imię Jego.
And the people repeated as one voice.
A lud jednym głosem powtórzył. Będziemy czynić tak, jak nam nakazał Pan. Niech pochwalone będzie święte imię Jego. Tłumaczenie na podstawie Biblii Tysiąclecia. Wersja polska Anna Marciniak. Opracowanie wersji polskiej Rino Mediaforce. Czytał Rino Pawletta.